Czy zastanawialiście się kiedyś, czemu niektóre kamery filmowe wyglądają tak, a nie na przykład tak? No bo w tym przypadku, oprócz samej kamery, widzimy również zestaw akcesoriów, które ma ona na sobie. Bo sama kamera z tego zdjęcia jest dosyć mała. Wszystkie te rzeczy, które są na niej umieszczone, nazywamy rigiem. A tak w ogóle to witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mariusz, a dzisiaj oglądacie kolejny odcinek serii CineTech. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam właśnie, czym jest rig nakamerowy. Zapraszam do oglądania. A więc czym jest rig nakamerowy? Rig to jest zestaw akcesoriów, które dołączamy do naszej kamery lub aparatu, ale raczej głównie wykorzystuje się rigi w przypadku nagrywania filmu. Co taki rig nam właściwie daje? To zależy, co na niego zamontujemy. Jest dużo opcjonalnych akcesoriów, które możemy dołączyć do naszej kamery. A więc tak, z czego taki rig się właściwie składa? Według mnie podstawą każdego riga jest klatka operatorska. Klatka operatorska jest to metalowa obudowa, którą montujemy na swoim aparacie lub kamerze. Jej główną funkcją jest danie nam możliwości zamontowania na nią dodatkowych akcesoriów. Ma ona na sobie dużo różnych gwintów oraz złączek. Ale że jest ona z metalu, to też pełni funkcję ochronną. Kolejnym bardzo podstawowym elementem riga jest baseplate. Baseplate to jest taka płytka, do której możemy po pierwsze zamocować naszą kamerę lub aparat, więc przeważnie ma na sobie jakąś szybko złączkę, na przykład na Arca Swiss albo Manfrotto, i pozwala nam zamontowania 15 mm rureczek. Po angielsku te rureczki nazywają się rods, po polsku można je po prostu nazywać rureczkami, więc nie wiem, czy jest na to jakieś profesjonalne określenie, więc dla mojej wygody będę mówił na nie po prostu rodsy. Więc do czego one właściwie służą? Rodsy dają nam wiele innych możliwości na montaż akcesoriów. Idą one wzdłuż naszej kamery, więc generalnie możemy na nie zamontować na przykład podpórkę pod obiektyw, follow focus, z tyłu jakieś zasilanie. Możemy zrobić dzięki nimi też riga naramiennego, ale to zaraz. Podstawowo używa się rodsów o średnicy 15 mm. Są one w standardzie LWS, czyli Lightweight Support, i zgodnie z tym standardem środek naszych rureczek powinien być w odległości 85 mm od środka naszego obiektywu w płaszczyźnie pionowej. Widzimy to dokładnie na tym rysunku. Na rynku mamy dostępne jeszcze rureczki o średnicy 19 mm i ich środek podstawowo powinien znajdować się w odległości 120 mm od środka naszego obiektywu. Ale tego standardu 19 mm rureczek raczej używa się już w większych kamerach kinowych. Kolejnym ważnym elementem riga jest MatteBox, po polsku kompendium. Matte box ma zasadniczo dwie podstawowe funkcje. Pierwsze, ma on na sobie osłony przeciwsłoneczne. Mogą one wyeliminować nam różne bliki lub flary pojawiające się na naszym obrazie, blokując niechciane światło z boku lub z góry. Drugim podstawowym zadaniem matteboxa jest możliwość zamontowania na niego różnych filtrów. Przeważnie są to filtry w rozmiarze 4x4 lub 4x5,65 cala. Dzięki takiemu rozwiązaniu możemy mieć jeden rozmiar filtrów, który wkładamy w nasz matte box i używać go do wszystkich naszych obiektywów. Jeżeli mamy na przykład set 10 obiektywów, to nie musimy kupować do każdego obiektywu z osobna jednego filtru, na przykład polaryzacyjnego, tylko mamy jeden filtr polaryzacyjny do naszego matte boxa i używamy go ze wszystkimi obiektywami. Co prawda filtry na matte boxy są bardzo drogie, jak i same matte boxy, ale jest to po prostu wygodne rozwiązanie. Przeważnie matte boxy można zamontować na sam obiektyw dzięki różnym przejściówkom albo na wcześniej wspomniane rodsy.
Kolejnymi oczywistymi akcesoriami w rigu są różnego rodzaju rączki i uchwyty. Podstawowym rodzajem uchwytu jest top handle, czyli po prostu rączka, którą montujemy od góry naszego aparatu lub kamery. Dzięki takiej rączce możemy łatwiej przenosić naszą kamerę i ewentualnie robić ujęcia z dołu. Są też rączki boczne i oczywiście rączki, dzięki którym możemy zbudować rig naramienny. Właśnie, czym jest rig naramienny? Rig naramienny najczęściej właśnie składa się z klatki, baseplate'a, rodsów, ze specjalnego pada naramiennego. Pad naramienny jest to taka wyprofilowana płytka, często właśnie z jakąś gąbeczką, którą po prostu możemy położyć sobie na ramię. Przykręcamy ją do naszych rodsów z tyłu, a z przodu montujemy rączki. Dzięki temu możemy operować naszą kamerę z ramienia. Daje to nam dużą stabilność, a jednocześnie naturalny wygląd ujęcia. Rig daje nam możliwość jeszcze zamontowania dodatkowego zasilania do naszej kamery lub innych akcesoriów. Można na przykład kupić płytkę na baterię Np-f, zamontować ją na swojego riga i zasilać z niej nasz aparat lub kamerę. Dzięki takiemu rozwiązaniu jedna bateria starczy nam na dłużej. Są jeszcze dostępne na rynku baterie V-mount, są one już trochę większe i też dużo droższe od NPF-ów, ale za to daje nam o wiele więcej możliwości zasilania. Z takiej jednej baterii typu V-mount możemy zasilić nasz aparat lub kamerę, monitor i wszystkie dodatkowe akcesoria. I taka bateria też starczy nam na bardzo długo. Do zasilania przez V-mount potrzebna jest nam oczywiście płytka do baterii V-mount. Taka płytka może mieć na przykład swoje własne wyjścia zasilające, na przykład D-Tap lub P-Tap. Czasami mają też USB. No i jeszcze jest nam potrzebna sama bateria typu V-mount. Baterie V-mount czasami same mają własne wyjścia. Na niektórych właśnie można spotkać na przykład D-tapy i USB. Dla lepszego podglądu na swojego riga możemy umieścić jeszcze na przykład monitor podglądowy. Taki monitor daje nam możliwość zobaczenia obrazu na trochę większym ekranie niż ekran, który ma wbudowana nasza kamera lub aparat. Na przykład niektóre kamery nie mają w ogóle wbudowanego ekranu podglądowego i dokupienie zewnętrznego monitora jest po prostu wymagane. Też jeszcze można spotkać się z rozwiązaniem takim jak Viewfinder. Viewfinder jest to po prostu wizjer, który przykładamy do naszego oka i widzimy nasz obraz. Taki viewfinder bardzo dobrze sprawdza się, gdy jest jasno na dworze, bo wtedy eliminujemy efekt padania światła słonecznego na nasz ekran. Jeżeli chodzi o przesyłanie naszego obrazu, to na większych planach też bardzo popularne są transmitery. Transmitter taki podłączamy do wyjścia obrazu na naszej kamerze i nasz obraz jest transmitowany do odbiornika. Często taki odbiornik jest podpinany do innego ekranu, na który na przykład może patrzeć sobie reżyser lub nasz klient, albo focus puller. Jeszcze dla lepszego wyjaśnienia, jeżeli nie wiecie, kim jest focus puller, jest to osoba, która na dużych planach zajmuje się tylko i wyłącznie ostrzeniem. Czyli ma ona swój własny podgląd obrazu z kamery i przeważnie za pomocą dostępnych narzędzi, takich jak Follow Focus, o którym zaraz będę mówił, porusza pierścieniami ostrości w naszej kamerze. Dzięki temu operator nie musi się martwić tym, czy to, co nagrywa, jest w tym momencie ostre, czy nie. On zajmuje się wtedy tylko poruszaniem samej kamery. Właśnie, co do fokusowania, czyli ostrzenia, bardzo przydatnym narzędziem jest Follow Focus.
Follow focus może być mechaniczny lub elektroniczny, a jest to po prostu mechanizm, który pozwala nam poruszać pokrętłami na przykład do ostrości na naszym obiektywie. Na przykład obiektywy filmowe na swoich pokrętłach mają już specjalne ząbki do follow focusa, ale follow focusa można też używać na obiektywach fotograficznych, tylko trzeba zamontować te ząbki zewnętrznie. Na przykład są takie gumowe nakładki właśnie z takimi ząbkami i dzięki temu możemy podpiąć follow focusa. Są follow focusy mechaniczne, które dają nam możliwość wygodniejszej regulacji naszą ostrością, lub elektroniczne, na przykład Tilta Nucleus Nano, która jest bezprzewodowa. Wtedy silniczek od follow focusa montujemy sobie na naszą kamerę razem na przykład z transmiterem i nasz focus puller ma zestaw osobnego monitora z odbiornikiem i pokrętłem do follow focusa. Wtedy focus puller może bezprzewodowo poruszać ostrością w naszej kamerze. Oczywiście na rig jest jeszcze multum innych akcesoriów, dopasowanych na przykład specyficznie do danego modelu kamery. Na przykład do mojego Blackmagica firma SmallRig wyprodukowało naprawdę sporo różnych akcesoriów. Różne uchwyty na kable, sporniki do speedboostera. Ja mam na przykład złączkę kątową do HDMI i USB-C. Są nawet różne akcesoria pomagające w organizacji kabli na naszym rigu, mocowania na różne dyski, powerbanki. Są też na rynku dostępne na przykład Magic Army, czyli takie ramiona, które możemy wyginać w różny sposób poprzez odkręcenie tylko i wyłącznie jednej śruby. Ogólnie, jeżeli chodzi o firmy, które produkują części do rigów, dwoma najpopularniejszymi producentami są SmallRig i Tilta. Produkują one podstawowe części właśnie takie jak klatki, różne uchwyty, akcesoria, follow focusy, matteboxy. Wiem, że jeszcze takie części produkuje firma 8sin i Kondor Blue. Fajne matteboxy i systemy filtrów produkuje też firma PolarPro. Ciekawe rigi naramienne produkuje też firma Lamparte. A na przykład jeżeli chodzi o dobre jakościowo, ale w przystępnej cenie monitory podglądowe, to można zainteresować się firmą Feelworld. Te monitory można naprawdę kupić w niskich pieniądzach, a oferują całkiem nie najgorszą jakość. Trochę lepsze monitory produkuje też firma Small HD, a w przypadku dużych kamer kinowych, no to firmy, które produkują kamery, też produkują właśnie monitory dedykowane do tych kamer, tak samo jak viewfindery. A jeżeli chcielibyśmy mieć zewnętrzny viewfinder, to też fajne viewfindery produkuje firma Portkey. Co do zasilania, to jednych chyba z najpopularniejszych firm, jeżeli chodzi o różne akumulatory, jest firma Newell, bo te akumulatory serio są dosyć tanie i nie są wcale takie najgorsze. Fajne akumulatory produkuje też firma Patona. Większość akcesoriów w przypadku rigów, czyli na przykład nasza klatka, korzysta z podstawowego gwintu 1/4 cala. Są też akcesoria na gwint 3/8 cala, ale występują też inne różne standardy montażu. Mamy na przykład szyny NATO. Są to takie szyny, które pozwalają nam na bardzo szybkie zdemontowanie i zamontowanie naszych akcesoriów. Mamy jeszcze coś takiego jak na przykład Arri Locating Pin. Jest to pojedynczy gwint, który ma obok siebie otwory na piny. Wtedy na przykład, jeżeli przykręcimy sobie rączkę, to dzięki pinom nie będzie ona się nam obracać. Mamy jeszcze montaż na Arri Rosette. Jest to taki standard mocowania, który daje nam możliwość obrócenia na przykład naszej rączki o 360 stopni poprzez przykręcenie lub odkręcenie śrubki. Baseplate'y też mają różne rodzaje szybkozłączek. Do jednych z najpopularniejszych należy Arca Swiss. Jest taka szybkozłączka, którą mamy na dużej ilości statywów i innych akcesoriów, na przykład na gimbalach marki DJI.
Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że jeszcze na przykład na kamerach Arri montuje się coś takiego jak rangefinder. Jest to takie urządzenie, które mierzy nam dystans naszej kamery od obiektu, który nagrywamy. Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zrozumieliście. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę piszcie w komentarzach. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję za oglądanie. Cześć!